26 i 27 września Śremski Ekonomik świętował dwudziestolecie istnienia. Główne uroczystości rozpoczęły się w piątek. Odprawiono mszę świętą oraz zaproszono gości, nauczycieli, uczniów i absolwentów na uroczystą galę. W sali gimnastycznej Ekonomika zapanowała wyjątkowa atmosfera. Przypomniano historię szkoły, która od 20 lat zajmuje bardzo ważne miejsce w lokalnym krajobrazie oświatowym. Dyrektor szkoły Piotr Karliński mówił m.in. o tym, jaką szkołą jest dziś Ekonomik i jakimi sukcesami może się poszczycić. Finałem uroczystej gali był program artystyczny. Na scenie pojawili się absolwenci Ekonomika, rocznik 2011, Malwina Barcz i Patryk Szablewski. Zabrali zebranych w małą podróż sentymentalną. Wspominali swój pobyt w szkole, nauczycieli i kolegów. Na scenie prezentowali się utalentowani muzycznie uczniowie i absolwenci Ekonomika. Szczególnym gościem gali była Ania Sobkowiak, absolwentka rocznik 2010, która trenuje pole dance i podczas części artystycznej zaprezentowała swe umiejętności, wzbudzając wiele emocji. Sobota upłynęła pod znakiem wspomnień i spotkań po latach. Poranny bieg dwudziestolecia zgromadził na starcie nie tylko uczniów i nauczycieli, ale również przyjaciół szkoły. O godzinie 13 rozpoczął się piknik wspomnień czar, podczas którego absolwenci Ekonomika mieli okazję spotkać się, porozmawiać, zobaczyć z dawnymi nauczycielami i wychowawcami. Ukoronowaniem jubileuszu był wieczorny koncert absolwentów. Blisko 2 godziny niezwykłych przeżyć artystycznych możliwe było dzięki temu, że w Ekonomiku uczyło się i nadal uczy bardzo wielu utalentowanych ludzi. Artyści prezentowali najróżniejsze gatunki muzyczne, wprowadzając gości raz w nastroje bardzo nostalgiczne, a raz ożywiając atmosferę. Jak zwykle w Ekonomiku przy okazji wspólnej zabawy pojawia się ważny cel. Sobotni koncert absolwentów miał charakter charytatywny. Uczniowie i absolwenci Ekonomika postanowili po raz kolejny wesprzeć małego Kajtka. Chłopiec ma 1,5 roku i od kilku miesięcy uczniowie Ekonomika podejmują różne inicjatywy, by pomóc Kajtkowi i jego mamie w walce z rzadką i bardzo ciężką chorobą. Przed koncertem oraz w trakcie wspólnej zabawy zbierano fundusze na wyjazd Kajtka na drogą rehabilitację do niemieckiej kliniki. Wspaniała atmosfera podczas koncertu to wyjątkowe podsumowanie obchodów 20. urodzin Ekonomika.